Leszku, w imieniu swoim oraz, prawda, braci żołnierskiej, która przyjechała z nami tu na to wesele, jakże piękne, cudowne, gdzie wszyscy tańczą, bawią się i szaleją. Chciałem wam życzyć, tobie i twojej wybrance losu, Karolinie, dużo radości, miłości, szczęścia i wszystkiego, czego sobie w życiu wymarzycie.
Karolino i Leszku, ja byłam z wami od początku waszej miłości, ja z wami mieszkałam, ja wiem, jak to się zaczęło i ja wiem, że przez cały czas będziecie razem szczęśliwi i żyli w miłości i będziecie w kompromisach szukali wspólnej drogi. I życzę wam, żeby wszystko było zawsze, zawsze dobrze, tak jak jest, przez całe wasze życie. Kocham was. Mua!
Congratulations, Noah and Maria, on your bar mitzvah. This is the best bar mitzvah I've ever been to. Congratulations. No, I'm just kidding. Karolcia, Leszek, dużo szczęścia, radości. Congratulations.
Kochani młodzi, życzę wam wszystkiego wspaniałego. Miłości, szczęśliwości, i oczywiście spełnienia marzeń i żebyście mieli gromadkę dzieci, które będę mogła wspólnie z wami wychowywać. Buziaki!
Bo muszę powiedzieć to w pierwszej kolejności, że jak tylko poznałam Karolinę, to się od razu w niej zakochałam i gdyby Leszek nie poprosił jej o rękę, to ja bym to zrobiła. <laughs> Ale całe szczęście mnie uprzedził i bardzo się z tego cieszę, ponieważ Leszek też jest bardzo em, dobrym człowiekiem o, o dobrym sercu i świetnie do siebie pasują.
Więc ja nie wiem, czy mam mówić na poważnie, czy na wesoło, bo za chwilę się i tak popłaczę, ale ze szczerego serca chcę wam życzyć miłości, miłości i jeszcze raz miłości i szczęścia i żebyście dzielili to nasze szczęście obojętnie gdzie jesteśmy, bo jesteśmy zawsze z wami, mimo że nas tu nie ma. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.